Cześć, nazywam się Mariusz i dzisiaj Ci powiem więcej o profesjonalnym nawilżaczu powietrza, który nazywa się aitek, bądź tak jak my mieliśmy oznaczenie HALE 45. Jest to jedno i to samo. Przy czym, jeżeli chodzi o ten nawilżacz powietrza, to tutaj wygrywa dosyć jego design. Pod kątem tego, za ile trzeba za niego zapłacić, w tej kategorii profesjonalnych nawilżaczy o dużej wydajności, czy dużym zbiorniku na wodę, no to tutaj ten wygląd jest taki dosyć ładny w porównaniu na przykład do innych. Więc jeżeli szukasz czegoś, co możesz postawić w biurze czy w miejscu publicznym, to to nie jest całkiem zły wybór, ponieważ tam dodatkowo możesz jeszcze sobie jakby zamknąć tą zewnętrzną klapę. No oczywiście ktoś bardziej roztropny ją otworzy bez problemu, wsadzając tam jakąś monetę i przekręcając ten taki zameczek. No ale w tym wypadku i tak ten zbiornik na wodę ma, w sensie ten zbiornik, gdzie jest mata ewaporacyjna, jest dodatkowo zabezpieczony, więc to też jest bardzo spoko opcja. No ale wracając do samego nawilżacza. Ma trzy tryby pracy, co jest bardzo ok, bo możesz go sobie włączyć na jednym z trzech biegów, ale jednak mimo wszystko między tym pierwszym a drugim biegiem jest dosyć duży przeskok, taki dosyć wyraźny, jeżeli chodzi o poziom hałasu. I co więcej, w porównaniu na przykład do innych nawilżaczy profesjonalnych, no to ten model ma w teorii deklarowany przepływ powietrza 500 m3.
Yes, of course. Natürlich, jawohl, absolument.
<laughs> Jakie było nasze zdziwienie, gdy sobie to testowaliśmy i w praktyce nam wychodziły naprawdę dziwne wartości, o wiele mniejsze od deklarowanych. No i udało nam się znaleźć jakby przyczynę tego problemu, ponieważ producent w sumie podał przepływ samego wentylatora, a niekoniecznie wentylatora w obudowie razem z wodą i matą. Bo jeżeli sobie zmierzyliśmy jego poziom przepływu powietrza bez wody, to wyszedł większy. Gdy wyjęliśmy matę, wyszło jeszcze więcej, ale i tak nie to, co deklaruje w pełni producent jako maksymalny przepływ powietrza.
Panie, tak się nie robi.
Co pani o tym sądzi?
Bardzo źle.
Więc sama konstrukcja obudowy tego urządzenia przeszkadza temu przepływowi powietrza w takiej swobodzie. Więc to też weź sobie pod uwagę i jeżeli chodzi o poziom maksymalny nawilżenia przepływu powietrza przez właśnie zwilżoną matę ewaporacyjną, no to on jest trochę mniejszy od tego, co producent deklaruje. Co więcej, jeżeli już bierzemy uwagę opcje, czyli możliwości nawilżania tego urządzenia, to czym masz wyższy poziom wody, też tym nawilżenie jest bardziej skuteczne, ponieważ ta mata jest tak mocno wtedy zwilżona, więc jeżeli Ci na tym zależy, to pilnuj wysokiego poziomu wody. Co więcej, możesz podpiąć stały dopływ na wodę i tam już jest w zestawie przyłącze 1/2 cala, więc możesz sobie to wykorzystać. No i oczywiście tam jest pływak, który będzie zapobiegał temu, aby przypadkiem tej wody nie nalało się za dużo. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o sam nawilżacz, pomijając tego jego minusów w postaci deklarowanego przepływu samego powietrza, a tym, co proponuję, to to jest całkiem niezły wybór, jeżeli patrzysz pod kątem wyglądu i czegoś w miarę rozsądnych pieniądzach, jeżeli chodzi o urządzenia profesjonalne. Dodatkowo na samym panelu sterowania możesz wybrać na sztywno 30 bądź 45 lub 60% poziomu wilgotności, czyli tego poziomu, do którego ma urządzenie dążyć, ale nie zrobisz tego bardziej precyzyjnie. Nie możesz wybrać, że chcesz na przykład, nie wiem, 35% albo 55%, nie jesteś w stanie tego zrobić. Możesz go także ustawić w takim trybie pracy ciągłej, czy ustawić mu timer, który maksymalnie może pracować do 8 godzin zadanej mu pracy. Zbiornik na wodę też tutaj jest dosyć spory, bo ma około 30 litrów, więc w tym wypadku też tej wody możesz tam nalać dosyć dużo. Jeżeli musisz faktycznie wlewać tą wodę regularnie, no to oczywiście możesz to robić od góry. Tam jest taka specjalna klapka i no, tej wody pomieści dosyć sporo. Oczywiście urządzenie kupisz na czystytlen.pl, a jeżeli masz jakieś pytania, to po prostu do nas zadzwoń. Cześć!